Yo. Twój stary mieszka w Belgii, a Alan żyje w Polsce. Dobrze się z tym czuję, dobrze się z tym czuję.
Ej,
Le lepiej se uważaj, bo ci wyjebie butem. Robię nową nutę, robię nową nutę.
yo.
Gadam w tej piosence o wszystkim i freestyluję.
Styluję.
A twój stary kurwa ciągle czymś żongluje. Osiem euro przejebałeś, a mi dać mogłeś.
Gambling.
Wyjebane w meneli i tak nie pomogę. Jestem złym człowiekiem, ja to wiem spokojnie.
Yo.
Może chcesz, żebym ci wyjebał koszem na mordę. Dobra, no to dzisiaj kurwa muzyczka na luzie, tylko freestyluję, no, no i co mogę jeszcze powiedzieć? No nic, no dzięki za słuchanie, nie? Elo. Ja pierdolę, zmień styl, bo jesteś brzydki. Dzisiaj napierdala, bo to gadka o wszystkim. Bo moja pasja to jest robienie piosenki. Nie bądź kurwa ostry, tylko zawsze bądź cienki. Wyjebałem się na bicie, nie no żartuję. W sumie to ja nie wiem kurwa już o czym pierdolę, yo. Nie no, w sumie to piosenkę już kończę, ziom. Nie no, żartowałem, to nie jest jeszcze koniec piosenki. Mo mogę jeszcze zawersować dziesięć nut, kurwa maleńki. Twój stary mieszka w Belgii, a Alan żyje w Polsce. Dobrze się z tym czuję, dobrze się z tym czuję. Le lepiej se uważaj, bo ci wyjebie butem.
Ej.
Nie no, w ogóle dobra. Pozdro, nagrywanie piosenki zajęło mi jakieś trzy dni, cztery może. Ogólnie nauczcie się freestylować, polecam. I to było robione for fun, nie dla zarobku.